Hejo, hejo, hejo! Przed Wami recenzja mega fantastycznej książki Fingal i Aileen. Opowieść o sile przyjaźni. Książeczka jest autorstwa pani Anny Śliwińskiej. Jest wydawnictwa Lemoniada. Bardzo za nią dziękuję wydawnictwu Literatura Inspiruje. I swoją premierę miała 9 lutego 2023 roku. I wiecie co? Naprawdę są takie książki, po których po przeczytaniu zostawiają po sobie taką mega wielką pustkę. Niby wiecie, kończą się dobrze, ale tak naprawdę koniec bywa dość samotny, rozrywający serce i duszę. Poświęcenie, do jakiego tutaj doszło, bardzo mnie wzruszyło. Naprawdę, dodatkowo opowieść o Fingalu jest w połowie prawdziwa i w połowie zmyślona. Wiecie, niewiele powstaje bajek, które mają w sobie elementy wzięte z prawdziwego życia i prawdziwego miejsca. Poznajcie zatem Fingala, czyli kamiennego olbrzyma. Niby ogromny, twardy i ciężki, ale jego serce w ogóle nie przypominało głazu. Wiecie, on bał się ludzi, gdyż widział, jakie potrafią siać zniszczenie. Mieszkał na najpiękniejszej wyspie z najczystszym powietrzem, które ludzie zmienili, stawiając swoje domy czy rozpalając ogniska. No już później nie było tak pięknie i tak czysto do oddechu. I wiecie co? On mieszkał właśnie na tej wyspie i można by powiedzieć, że był bardzo mocno samotny. Aczkolwiek zawsze w momencie, kiedy jakikolwiek człowiek, że tak powiem, się do niego zbliżał, on się chował i po prostu udawał zwykłą skałę. Ale pewnego dnia nie spostrzegł, kiedy nadeszła mała rudowłosa dziewczynka i wiecie co? On naprawdę jej się wystraszył. A dziwne było to, że po prostu ona, jak na niego zareagowała, to była go zwykle ciekawa. Tak jakby nie przeraziło ją to, że był wielkim olbrzymem, mega dużym, tylko zaciekawiło go, kto to jest, że tak powiem, kim on jest i skąd się tutaj wziął. Co mogę powiedzieć? W momencie, kiedy opowieść też zaczyna przekształcać się bardziej na opisy, które działy się tak przez dłuższy okres czasu, wiemy też tam, co się spotykali, co się działo, kiedy na przykład ona też była chora, kiedy nie mogli się widzieć, albo powiem Wam, że jakby to Wam powiedzieć, on był po prostu z tej przyjaźni niezwykle dumny. Miał ku temu swoje powody, które po prostu Wam nie zdradzę, ale między innymi chodzi też o to, że ona nadała mu tutaj imię i ofiarowała swoją przyjaźń, której naprawdę nigdy wcześniej nie doświadczył. Pokazał jej niesamowite, naprawdę przepiękne miejsca, które istnieją naprawdę i które nawet nas zachwycą naszym takim dość wielkim i takim prawdziwym urokiem, swoim przekazem. Oni ujrzeli również w pewnym miejscu dość spore niebezpieczeństwo, które właśnie zbliżało się do ich wyspy. I wiecie co? Tutaj zaczyna się wątek niewiary. Dziewczynka bowiem opowiada calutką historię swojemu ojcu, ale oczywiście on w nią w ogóle nie wierzy. Zrezygnowana opowiedziała o tym olbrzymowi. Olbrzymowi.
Następnie, stało się coś, co można by powiedzieć, że zakrawa na dosyć spore poświęcenie z jego strony. To mnie tutaj bardzo wzruszyło, gdyż w ogóle się tego nie spodziewałam. Naprawdę łza mi się wokół zakręciła i ciężej mi się po prostu oddychało przez to, co on tutaj zrobił. Ja wiem, że to tylko bajka, chociażbym powiedziała nawet, że bardziej zakrawa na legendę, ale znikoma część opowieści, bardzo znikoma, kończy się w taki sposób. Wiecie, autorka poruszyła tutaj temat czekania, cierpliwości, śmierci oraz, dość można by powiedzieć, i malutkiej, i wielkiej radości. Napisana jest bardzo leciutkim i przyjemnym stylem, ale jej przekaz bardzo długo zagości w waszych głowach. Dodatkowo, jak widzicie, ma ilustracje, które naprowadzają nas na treść, ukazując najważniejsze aspekty przekazu. Wiecie, jak ona jest bardzo mądrze napisana, naprawdę skonstruowana perfekto. To przepiękna książka, fantastyczna, cudowna, ma mega wielkie przesłanie i chciałabym kiedykolwiek w swoim życiu spotkać takiego przyjaciela, jakim właśnie był Fingal. Przepiękna historia, naprawdę, można się tak mega wzruszyć. Ciężko jest tak naprawdę powiedzieć, czy ta książka kończy się dobrze, czy kończy się źle. Bardzo, bardzo na długo zostanie Wam w pamięci. A dlaczego tak uważam, że nie umiem określić, jak się kończy? To już przekonajcie się sami. Niemniej jednak warto po nią sięgnąć, warto dać ją w prezencie swoim dzieciom, czy choćby komuś na prezent, ale samemu wpierw przeczytajcie, bo to nie jest historia na jedną chwilę. O niej się będzie myślało, o nią się będzie przeżywało. Ja ją przeczytałam chyba z półtora tygodnia temu i po prostu wciąż mam ją w głowie. Jak tylko zobaczę tą ilustrację, mówię, nie, co to była za piękna książka. Mega, mega bardzo Wam ją polecam. Żegnam się z Wami, wczytujcie się w przepiękne książki, bo naprawdę warto poznać świat taki, <laughs> gdzie autorzy wręcz swoje serduszko dają do środka, żeby pokazać, jak bardzo piękny potrafi być człowiek i nie człowiek i jak niekiedy wielkich poświęceń dokonuje. Ale to, czy ktoś to doceni, to już po prostu zależy tylko i wyłącznie od tego człowieka. Żegnam się z Wami, do usłyszenia, papatki!